Hej, miesiąc temu podzieliłem się z Wami moim budowaniem, sposobem budowania relacji z Panem Bogiem i zadałem Wam pytanie, jakie Wy macie sposoby na relacje z Panem Bogiem i czy macie jakieś pytania do mnie a propos tych moich sposobów. I jednym z takich tematów, o których zapy- chcieliście zapytać, zapytaliście, to była sprawa różańca. No bo rzeczywiście z tym różańcem to jest trochę kłopot. Wielu z nas ma takie doświadczenie, że różaniec jest modlitwą nudną, że to jest takie klepanie, że nie widzi się w tym sensu, że to jest takie notoryczne powtarzanie tego samego. Albo na przykład też często pojawia się takie, taka pretensja, że no jak ja mam rozważać w tym samym czasie tajemnicę różańca, jak ja mam te klepać, tę modlitwę, tę zdrowaś Mario i tak dalej. Powiem Wam tak, że wszystkie te rzeczy są mi bliskie, wszystkie wydaje mi się, że mam już za sobą i ten odcinek robię o tym, żeby trochę ten, to nasze modlenie się nad różańcem, nad różańcem odczarować i chciałbym Wam też powiedzieć to o tych moich sposobach dojścia do tego, że modlitwa różańcowa jest czymś, bez czego nie wyobrażam sobie dnia za bardzo i coś, co mnie bardzo karmi i zbliża do Pana Boga. Dlatego dzisiaj będą takie trzy kroki o tym, jak ja zbliżyłem się do Pana Boga przez różaniec. Zapraszam. Pierwszym takim krokiem może Wam się wydawać niezwiązanym za bardzo z modlitwą różańcową, natomiast jest on w ogóle według mnie fundamentem, jest on najważniejszy. A więc pierwsze to oczyszczanie obrazu Pana Boga. Dlaczego to jest ważne? Otóż dlatego moim zdaniem jest to ważne, bo jak mówi katechizm Kościoła katolickiego, modlitwa jest wzniesieniem duszy do Boga lub prośbą skierowaną do Niego o stosowne dobra. Tu warto podkreślić, że modlitwa różańcowa jest modlitwą chrystocentryczną, a więc taką, w której centrum tej modlitwy jest Bóg. Jednocześnie też tę modlitwę odmawiamy na cześć Mat- Matki Bożej, chwalimy ją przez tą modlitwę, błogosławimy ją, czcimy i prosimy ją, aby ona nas do Pana Boga prowadziła, aby jednała nas z Panem Bogiem, aby polecała nasze prośby Panu Bogu i oddawała nas Bogu. Od dziecka pod wpływem przeróżnych okoliczności, pod wpływem różnych ludzi, rodziców, kumpli, środowiska, szkoły i tak dalej, nasz obraz rzeczywistości jest formowany i często zniekształcany względem tego, jaka ta rzeczywistość tak naprawdę jest. I tak często jest niestety też z obrazem Pana Boga. Pan Bóg jest oczywiście jedną wielką tajemnicą, natomiast są też rzeczy, pewne przymioty, które o Panu Bogu wiemy. I my pod wpływem tych przeróżnych doświadczeń życiowych często ten prawdziwy obraz Pana Boga, to o co o Panu Bogu wiemy, no bardzo mocno zniekształcamy. W jaki sposób? Ano na przykład w taki sposób, że czynimy z Pana Boga kogoś w rodzaju na przykład księgowego, który kolekcjonuje przeróżne nasze potknięcia i nasze, no rzadziej, ale też sukcesy. No i mamy takie wyobrażenie czasami, że na końcu dziejów Pan Bóg stanie przed nami i pokaże nam taką właśnie wielką księgę księgowego, w której pokaże, no tyle razy tutaj upadłeś, tyle razy tutaj zrobiłeś coś dobrego, no i zobaczymy teraz, czego jest więcej. No i tych obrazów może być bardzo dużo. Pan Bóg może być jakimś kimś bardzo odległym, może być kimś groźnym w złym tego słowa znaczeniu, kimś, kto wywołuje paraliżujący lęk. No i teraz wyobraźmy sobie, że pod wpływem przeróżnych okoliczności mamy taki obraz Pana Boga. No i Kościół, ludzie tacy wierzący, ewangelizatorzy mówią nam, że no módlmy się, módlcie się, módlcie się na różańcu. I wówczas, gdy bierzemy ten różaniec do ręki, gdy staramy się modlić, to no coś nie wychodzi. No bo trudno modlić się do kogoś, kto jest w naszych oczach tyranem, kto jest w naszych oczach jakimś przemocowcem, albo z drugiej strony Panem Bogiem kumplem, który, którego od czasu do czasu podchodzimy do niego i klepiemy go po ramieniu. Tymczasem, no przecież dobrze wiemy, jak jest. Przemocowców, tyranów raczej staramy się w naszym życiu unikać, więc po co mi taki Pan Bóg? A po drugie, kumpla, no to ja już mam kumpla. Po co mi jakiś kumpel yy, jeszcze w niebie dodatkowy, którym się tak trudno relacje w ogóle buduje, no bo jest niewidzialny i w ogóle zdaje się być milczący. No a jaki jest Bóg? Bóg jest przede wszystkim miłością. I o tym jest w ogóle cała historia zbawienia, cała, całe Pismo Święte jest o tym, zarówno Stary, jak i Nowy Testament. Bóg jest kimś, kto cały czas nad tobą czuwa, który stworzył cię z miłości, który podtrzymuje twoje życie z miłości i jesteś dla Niego najukochańszym dzieckiem, kimś bardzo ważnym. On zawsze jest po to twojej stronie, ma znacznie lepsze zdanie niż ty o sobie samym i to jest Pan Bóg. Jak zbudować taki obraz Pana Boga, zapytacie? No przede wszystkim to jest proces. Ja przyznam wam się, że po kilkudziesięciu latach y, dopiero wychodzę w ogóle z tego zniekształconego obrazu Pana Boga i poleciłbym w ogóle takie dwie rzeczy, druga będzie z takim podpunktem. Po pierwsze, odciąć wszystko, co tworzy ci inny obraz Pana Boga.
Jakichś ludzi, którzy cię Panem Bogiem straszą, jacyś ludzie, którzy no w ogóle wy-, chcą wywołać lęk przed Panem Bogiem, ale nie bojaźń Bożą, tylko taki lęk, że masz się go bać, masz żyć w przerażeniu, na przykład, że pójdziesz do piekła i tak dalej. Jest sporo zamętu w dzisiejszych czasach. Każdy ma obraz Pana Boga taki no w ogóle swój i stara się zarażać innych tym obrazem Pana Boga. Ja odsyłam zawsze i zawsze to będę robił do katechizmu Kościoła katolickiego. Mnie też nie słuchajcie, absolutnie, bo ja mam też swoje wady, swoje błędy bardzo często popełniam, ale sięgaj do kogoś, kto objawia ci miłość Pana Boga. A tak ta to robi na przykład katechizm Kościoła katolickiego. No więc to czego nie robić, a co robić? No to trochę już powiedziałem. Po pierwsze, katechizm Kościoła katolickiego. Ja niezmiennie polecam to, jak Agata Rujner, doktor Agata Rujner, czyta na kanale Prawie Morały katechizm Kościoła po kolei i zadaje bardzo fajne, ciekawe pytania o twoje życie, o twój obraz Pana Boga. Nie robi to w sposób jakiś taki agresywny, jakiś taki narzucający swoje opinie, tylko taki właśnie, no wydaje mi się, bardzo sposób wyważony i mądry i te suche, często trudne treści katechizmu przetwarza na taki nasz normalny ludzki język. To po pierwsze. A po drugie, yy, poleciłbym, serio mówię teraz, nauczyć się na pamięć jednego fragmentu Pisma Świętego, a mówię o pierwszym liście świętego Jana, rozdział czwarty, od siódmego do szesnastego wersetu. Tam właśnie święty Jan, no można powiedzieć, odkrył karty i pokazał właśnie, że Bóg jest miłością. I co to znaczy kochać Pana Boga, co to znaczy Go odczuwać, co to znaczy Go doświadczać, co to znaczy być chrześcijaninem. To jest taki fragment, który i opisuje to, co Jezus zrobił na krzyżu dla naszego zbawienia, i to jest taki fragment, który pokazuje nam, co my mamy robić dzisiaj, a mamy przede wszystkim miłować Pana Boga i drugiego człowieka. I to wszystko, co powiedziałem w tym pierwszym punkcie, potraktujcie jako, proszę, proces. To jest mozolne, powolne, ale naprawdę warte zachodu wychodzenie z fałszywego obrazu Boga do prawdziwego. Od modlenia się i zbliżania się do Niego z lęku, bo coś mi grozi, bo coś mi się stanie, jak tego nie zrobię, do pełnej wolności, do robienia tych rzeczy z miłości. Wiecie, jak do osoby, która was kocha. Drugi punkt może wydawać się bardziej związany z różańcem, choć podkreślam, że pierwszy jest równie ważny, to poznać Maryję. Tutaj znów książek, opracowań, podcastów, konferencji, serii na YouTubie na temat Maryi jest mnóstwo i wydaje mi się, że dzisiaj sztuką jest znaleźć coś dla siebie. Każdy z nas ma jakąś swoją wrażliwość, ma jakąś swoją drogę i na każdym etapie naszego życia dochodzenie do pewnych rzeczy ym, kształtuje się pod wpływem innych, konkretnych treści. I Tak samo tutaj polecałbym po prostu badać swoje serce, słuchać różnych rzeczy, różnych treści. Oczywiście niezmiennie podkreślam to, że umocowanych w Kościele katolickim, i badać swoje serce. Czy to jest coś, co mnie przybliża do Pana Boga, czy to jest coś, co mnie karmi, sprawdzać owoce, czy dzięki tych treściom, tym treściom zbliżam się do Maryi, zbliżam się do Pana Boga. Ja na przykład mogę podać takie dwa źródła, które dla mnie były takimi mocnymi krokami zbliżającymi mnie do Pana, do Maryi w ogóle, bo ona wydawała mi się często taką postacią nieobecną, taką w sumie, a właściwie dlaczego ona jest. A więc pierwsze to były konferencje ojca Krzysztofa Pałysa o pokorze w kontekście Maryi, sposób mówienia właśnie i sposób tego, jak, jaką duchowość prowadzi ojciec Krzysztof Pałys, jest mi bardzo bliski i być może właśnie dlatego to on mnie do tej Maryi zaprowadził, za co mu jestem bardzo wdzięczny. Jeśli teraz ogląda, to pozdrawiam. A po drugie, bardzo ważnym takim etapem przełomowym była moja wizyta w Fatimie. I to też może pokazuje właśnie, że czasem warto zainwestować coś więcej właśnie w tą relację, nie? Że często tak narzekamy, że a Maryja coś tam, a Maryja jakaś tam gdzieś tam daleko, w ogóle po co ona jest? A zadajmy sobie pytanie, ja uderzam się w pierś, mówię mea culpa, bo tak zupełnie nie robiłem. Czy my zawalczyliśmy kiedykolwiek tak naprawdę o tę relację z Maryją? Dla mnie wyjazd do Fatimy był taką, był takim zawalczeniem właśnie o to, żeby zobaczyć, doświadczyć, zobaczyć te zatwierdzone przez Kościół objawienia maryjne i, no i zobaczyć, czy, czy ta, kim jest ta Maryja, sprawdzić, poznać ją i tak dalej. No i wtedy też sobie kupiłem e, wspomnienia e, siostry Łucji z Fatimy. E, One chyba są dostępne w ogóle w wolnym takim obiegu na wszystkich stronach internetowych, tak mi się wydaje. No i taka prosta, prosty obrazeczek, ja kocham takie w ogóle kościelne proste obrazeczki z orędziem fatimskim, z modlitwą anioła, do, którą on zaprezentował, że tak powiem, modlitwy, jakiej uczy Matka Boża i w ogóle z tym, o co chodzi w orędziu fatimskim. To są takie rzeczy, które, do których wracam w kontekście Maryi, które rozpalają moje serce. I właśnie nie tylko emocje, ale właśnie serce i przybliżają mnie do Pana Jezusa i do Maryi. I to, ta wrażliwość właśnie tych dzieci, to poznanie tego, jak żyli, nawet widząc ich domy, znając ich biografię, jak żyła Hiacynta, Łucja i Franciszek, dla mnie było takim no, mega mocnym zbliżeniem się do Maryi. Poznałem, że właśnie Maryi chodzi o przede wszystkim pokorę, o to, że ona nie szuka poklasku, nie szuka jakiegoś no takiego, takiej chwały w, rozumiany, w rozumianych kategoriach świata, a ja często szukam. A ja często nie umiem prowadzić cichego życia w ukryciu, tylko wszystko jest takie na pokaz. No myślę, że z dwudziestego pierwszego wieku yy, znacie to doskonale. Patrz social media i tak dalej. I trzecia rzecz, która wydaje się najbardziej związana z tym, jak ożywić modlitwę różańcową, choć znowu podkreślam, że wydaje mi się, że one właśnie wynikają dopiero z tych, z tych dwóch poprzednich punktów, przynajmniej tak było w moim życiu. No to są te sprawy techniczne, to znaczy jak rzeczywiście się modlić na tym różańcu. Ja tak się rozglądam, czy ja tutaj mam gdzieś różaniec. Generalnie mam ich y, zawsze bardzo dużo. Moja żona się <laughs> denerwuje, że mam piętnaście różańców w domu. Y, na każdej... O, tutaj są dwa. A właśnie pokażę wam ten z Fatimy. To jest ten taki, chciałem sobie kupić taki biały fatimski. No i słuchajcie, yy, ja miałem zawsze tak, że jak żyję trzydzieści cztery lata, no to tak chyba z trzy czwarte mojego życia to było takie klepanie yy, różańca. To znaczy, wiecie, paciorek za paciorkiem, yy, pozdro Karol, <laughs> przepraszam. Yy, no jakieś takie, wiecie, zaliczanie, że tutaj właśnie muszę, yy, tutaj muszę szybko odmówić te, te dziesięć zdrowaś Mario, tutaj następne, tutaj jeszcze następne i tak dalej. I w moim przypadku to było związane z taką religijnością neurotyczną, to po pierwsze, a po drugie właśnie z takim obrazem Pana Boga, którego trzeba tak, no w ogóle mu coś oddawać, w sensie tak, muszę mu taki, taki trochę handel, nie? Że ja muszę mu tutaj, ile tam, pięćdziesiąt tych zdrowasiek raz w godzinę, no to wtedy coś od niego dostanę. Tutaj wyklepię tyle tych modlitw, no to wtedy coś dostanę, nie? Miałem takie, takie, taki obraz Pana Boga, u którego na miłość, na uznanie Jego, na Jego szacunek <laughs> i tak dalej trzeba sobie zasłużyć. No i między innymi takim sposobem zasługiwania była dla mnie modlitwa różańcowa. I byłem prowadzony przez spowiedników. Wydaje mi się, że to jest dosyć ważne, żeby w ogóle takie rzeczy oddawać na spowiedzi, do swojego kierownictwa duchowego, no bo oni właśnie prowadzą nas do Pana Boga, znając nasze indywidualne przypadki. Mi powiedział spowiednik, żebym ja się modlił zawsze w wolności. To znaczy przestał właśnie, wychodził z tego takiego zaliczania, takiego klepania, nie? Takiego właśnie neurotycznego bania się, że coś stanie, jak, jak nie odmówię, ale zawsze sięgał po różaniec, zawsze sięgał po tę modlitwę, jakąkolwiek również inną, gdy chce się do Pana Boga zbliżyć, tak w wolności, nie? Że gdy chce wyrazić Mu wdzięczność, gdy chce Go o coś poprosić, a nie, że wypada, a nie, że trzeba. Takiej wolności za każdym razem. Nawet jakby to było, miało być mało, to lepiej początkowo, w mojej drodze, podkreślam, to jest indywidualne moje rozeznanie ze spowiednikiem. To nie jest kopiuj wklej do życia każdego z was.
Żeby zaczynać tą inicjatywę, ale szczerze, z serca, z miłości i wolności. I coś, co prowadziło mnie do relacji z Panem Bogiem, jeśli chodzi o formę odmawiania tej różań-, tego różańca, to było coś, z czego nauczyłem się w domowym kościele na przykład. Coś, co było taką odpowiedzią na to, co często słyszymy, co powiedziałem na samym początku, że no jak ja mam jednocześnie rozważać tajemnicę, jak jednocześnie tutaj trzeba się modlić i odmawiać te różańce, te zdrowaś Mario cały czas klepać. Jak, gdzie ja w ogóle, gdzie jest tutaj przestrzeń w ogóle na rozważanie? No, domowy kościół właśnie nauczył mnie tego, że można odmawiać yy, różaniec z tak zwanymi dopowiedzeniami. Już tłumaczę, o co chodzi dla niewtajemniczonych. Otóż modlitwa różańcowa z dopowiedzeniami na różańcu polega tak standardowo na tym, co znacie, czyli tam wierzę w Boga, Ojcze Nasz, trzy razy zdrowaś Mario, wiara, nadzieja, miłość. I w momencie rozważania jakiejś tajemnicy, powiedzmy, że nie wiem, w jakiejś swojej wspólnocie czy róży różańcowej masz teraz powiedzmy drogę krzyżową wspominać sobie taką tajemnicę. No i jest tak, że zbliża się ta, jest ta pierwsza twoja dziesiątka, nie? I odmawiasz Ojcze Nasz normalnie, starasz się zbliżyć, przywołać Pana Boga do, do tej modlitwy. I teraz, gdy odmawiasz po kolei, czyli bierzesz pierwszy paciorek, to modlisz się w ten sposób. Zdrowaś Mario, łaski pełna, Pan z Tobą, błogosławionaś Ty między niewiastami i błogosławiony owoc żywota Twojego, Jezus. I na słowo Jezus robisz pauzę i właśnie to jest taki moment na krótkie lub długie, up to you, zależy jak chcesz, rozważanie tego, co Jezus w tej tajemnicy zrobił. I właśnie, na przykład jeżeli chodzi o drogę krzyżową, to możesz odmawiać to w taki sposób, że błogosławiony owoc żywota Twojego Jezus, który wziąłeś krzyż na swoje ramiona, który wziąłeś krzyż, żeby umrzeć za mnie. Wypełniłeś w ten sposób wolę Ojca. Święta Mario, Matko Boża, módl się za nami grzesznymi, teraz i w godzinę śmierci naszej. Amen. I tak dalej. Następne. Modlisz się kolejną dziesiątką, pierwszą połowę Zdrowaś Mario, błogosławiony owoc żywota Twojego Jezus i na przykład, który upadłeś po raz pierwszy. Po to upadłeś, żebym ja, gdy upadnę, widział Twoją twarz. I możesz sobie przypomnieć jakiś swój upadek ostatni, nie? I tak dalej. Który spotkałeś matkę.
I pomyśleć na przykład wtedy, rozważyć sobie, kim jest dla ciebie Matka Boża, do czego cię ona prowadzi. Pan Jezus z szat obnażony. I pomodlić się, Ty, który byłeś obnażony z szat, który pokazałeś się cały, naucz mi takiej pokory i takiej prawdy, żebym ja umiał pokazywać się ze swoimi słabościami, ze swoją trudnością i rozpaczą. I wiecie, teraz wam jakieś tam narzucam rzeczy, ale to muszą być takie, muszą być, mogą być, przepraszam za to słowo, to mogą być takie zdania, które prowadzą cię do, po prostu do tego, co w danej tajemnicy Pan Jezus zrobił w twoim życiu, konkretnie na krzyżu, w tej historii zbawienia i tak dalej. Jeżeli nie wiesz na przykład, czym jest droga krzyżowa, czym była modlitwa w Ogrójcu, warto wrócić do Pisma Świętego. Warto poczytać o samej tej tajemnicy, podejść w ogóle do tego tak na poważnie, nie? I na początku y, tak sobie o tym poczytać, a później w trakcie różańca tak sobie to rozważać, krok po kroku. Ym, powoli, nie? Że bez jakiegoś takiego pośpiechu, że trzeba to jak najszybciej zaliczyć. No dla mnie, dzielę się tym, bo dla mnie to był taki przełom, gdzie modlitwa była czymś bardzo zbliżającym do Maryi i do Pana Boga i takim przemieniającym moje serce. Inną taką rzeczą, z którą chciałem się z wami podzielić, bo kiedyś też tak robiłem, już od tego odszedłem, ale to kiedyś było dla mnie karmiące, to było patrzenie na obrazy dotyczące danej tajemnicy, na przykład El Greco, nie? Było na przykład ukrzyżowanie, było na przykład modlitwa w Ogrójcu już wspomniana, czy zmartwychwstanie i patrzyłem sobie na jakieś obrazy i w ten sposób w trakcie rozmawiałem Zdrowaś Mario i rozważałem to, co się dzieje na danych, w danych scenach z życia Jezusa. Jeszcze innym może być po prostu zmiana formy, w której się modlicie, nie? Bo często to jest tak, że modlimy się w jakiś konkretny sposób od wielu lat i to przestało być karmiące. Nie wiem, na siedząco albo na klęcząco w pokoju, w którym modlicie się od dwudziestu lat. A może warto pójść z różańcem na spacer do lasu i tam poszukać czegoś takiego, nie? To są takie różne pomysły. Ja pamiętam, że w drodze różaniec odmawiany do Fatimy, czy gdzieś na Camino na przykład, były dla mnie bardzo ważne i bardzo odmieniające. Z takich technicznych rzeczy jeszcze podrzucam. Pomocne może być bardzo powolne odmawianie modlitw Zdrowaś Mario czy Ojcze Nasz, z taką świadomością tego, co te słowa znaczą. Nie wiem, ja często zdarzają mi się takie dni, gdzie odmawiam na przykład tylko jedną dziesiątkę różańca, ale na przykład przez cały dzień, gdzie modlę się na przykład Ojcze Nasz i robię pauzę i rozważam sobie, idąc, akurat mam taką przestrzeń, rozważam sobie przez piętnaście minut, co to znaczy, że Bóg jest dla nas ojcem, nie? Że kim jest ojciec, że to jest ktoś, kto o nas zawsze dba, że możemy być spokojni, że on, że moi bracia, z którymi na przykład często mi jest nie po drodze, to są moi bracia, to są moi bliscy ludzie i on jest tak samo ojcem moim, jak tego kogoś, z kim mi jest trudno i to leczy jakąś moją relację i tak dalej, i tak dalej. Sobie tak rozważam w kościele, w kontekście katechizmu, tego, co mnie uczy ta modlitwa, bo modlitwa też uczy. Tak samo ze Zdrowaś Mario. Gdy jest fragment łaski pełna, no to to jest taki fragment, w którym mowa o tym, że jeżeli jest się idealnie pokornym, oczywiście nigdy tacy nie będziemy, ale im bardziej pokornym, tak jak Maryja była idealnie pokorna i, od, i dzięki temu była otwarta na łaskę, że to jest dla nas droga, nie? Dzieci fatimskie wreszcie, właśnie tutaj Łucja pisze, że to chyba Hiacynty był pomysł, że często modliły się tylko Zdrowaś Mario. W sensie to te dwa słowa, Zdrowaś Mario. I tak modliły się paciorek za paciorkiem. Zdrowaś Mario, Zdrowaś Mario, Zdrowaś Mario, Zdrowaś Mario, Zdrowaś Mario. I to też jest piękne, nie? To ma coś taki aspekt modlitwy Jezusowej, nie? Właśnie bacz, sprawdzajcie, co u was działa, co was przybliża, co daje wam wolność i miłość, nie? Bo to chodzi o to, żeby się modlić z miłością i wolnością, wznosić swoją duszę do Boga, a nie zaliczać, nie klepać. Ojciec Pałys na przykład mówi, że samo wzięcie różańca do ręki, jak masz trudność z tą modlitwą, jak masz jakieś złe skojarzenia, że to jest nudne, nieciekawe i tak dalej, że samo wzięcie go do ręki to jest jak wzięcie Maryi, Maryję za rękę. Przepiękne to jest. Że może na razie tyle cię stać, może yy, to jest dla ciebie maks na ten moment, nie? I spróbuj. Może to jest dla ciebie ten moment, żeby po prostu się z tym różańcem zaprzyjaźnić. W sensie z Maryją się zaprzyjaźnić i z Panem Bogiem. Tego zmierzamy, nie? Ale może pierwszym krokiem nie będzie już klepanie przez godzinę, tylko po prostu raz w ciągu dnia wziąć różaniec do ręki, spojrzeć na krzyż, westchnąć, pomodlić się do Pana Boga. Nie chodzi o to, żeby stawiać sobie małe wymagania, ale żeby od czegoś zacząć, nie rzucać się od razu w przepaść. No i to tyle. Tak bym podsumował ten dzisiejszy odcinek. Sorry, że tak dzisiaj dużo gadanego, ale wydaje mi się to ważne. Jakoś tak od dłuższego czasu mi ten odcinek leżał na sercu. Chciałem się z wami z tym podzielić. A więc co? Trzeba zadbać o obraz Pana Boga. Podsumujmy to. Po drugie, trzeba poznać Maryję. A po trzecie, modlić się z wolności i, mo- i miłości i szukać dobrego dla siebie sposobu. Forma ma nas prowadzić do Pana Boga, a nie mamy zatrzymywać się na samej formie.
Mam do Was prośbę, podzielcie się w komentarzach swoim doświadczeniem modlitwy na różańcu. Może macie właśnie jakieś swoje patenty, może macie swoje punkty. Ja absolutnie, wiecie, nie jestem tutaj, nie roszczę sobie prawa, że jestem jakiś znawcą i ekspertem. Pokazałem Wam swoją drogę do tego, jak od modlitwy suchej na różańcu stała się ona żywa i bardzo ważna dla mnie. I dlatego chcę się z tym z Wami dzielić, bo może Wam też to pomoże. Jeżeli masz też taką historię, też coś Cię ożywiło, proszę napisz mi w komentarzu, obiecuję, że wszystko przeczytam i ubogacajmy się tu, bo czyńmy siebie uczniami. Ja wcale nie jestem żadnym tutaj ekspertem, jestem naprawdę po prostu świadkiem, któremu, który daje się prowadzić Panu Bogu. No, to tyle. Dzięki za dzisiaj, trzymajcie się i do następnego razu. Hej!